Słuchajcie, w odróżnieniu od tej sytuacji teraz, czasami u nas na osiedlu jest też cisza, nie? Bo wysiądzie prąd czy coś takiego. Mistrzu tam pod namiocikiem, zrób troszkę głośniej tu nam na wyjściu. Słuchajcie, jest coś takiego, że po prostu my sobie jakoś z tą ciszą musimy radzić. Kiedyś na szczęście żeśmy sobie obejrzeli formację Châtelet i dajemy radę. Nie, ziomuś? Lecimy. <laughs> Takie nasze osiedlowe Love Parade. Dzięki wielkie. Dzięki Augustów. Dzięki Nożyce. Dzięki wszystkim. Do zobaczenia i bawcie się dalej fajnie. Dzięki wielkie. Kabaret Limo, Trójmiasto.